Moi drodzy, a my witamy Państwa bardzo serdecznie po krótkiej przerwie. I teraz informacja dla tych, którzy jeszcze nie mają planów na 25 sierpnia, czyli na najbliższą sobotę. Posłuchajcie, jakie tutaj propozycje przygotowali dla Was moi dzisiejsi goście, czyli Roksana Niewadzisz, witamy serdecznie, Akademia 50+ i pani Natalia Trojanowicz, animacje dla dzieci.
Dzień dobry.
Co to jest za akcja 25 sierpnia?
Witam.
Dlaczego warto pojawić się na Waszym wydarzeniu?
Jest to piknik rodzinny na Cytadeli Zatrzymajmy lato, ponieważ lato już się kończy, chcielibyśmy, żeby zostało z nami trochę dłużej i dlatego będziemy je czarować. Spotkamy się na Cytadeli właśnie w sobotę od godziny 10. Będzie mnóstwo atrakcji, będziemy prowadzić animacje dla dzieci, również od najmłodszych do najstarszych zapraszamy, ponieważ będzie też bardzo wiele ciekawych atrakcji dla osób 50+.
No właśnie, jakie to będą atrakcje? Najpierw zaczynamy od seniorów, potem przejdziemy do dzieci.
Jeśli chodzi o osoby 50+, to jak całe lato na Cytadeli będzie joga. Od godziny 10 do 11:30 spotykaliśmy się na Cytadeli, to będzie ostatnie spotkanie, stąd też między innymi dlatego takie uroczyste. Następnie około godziny 12:30 planujemy lekcję tańca towarzyskiego. To będzie oczywiście i dla osób 50+, ale również dla dzieci, będą się mogli w to włączyć wszyscy.
I już wiemy, że te lekcje tańca cieszą się popularnością.
Natomiast tak, ponieważ u nas w Akademii były już zajęcia z tańca towarzyskiego, Państwo sobie świetnie radzili, będziemy to kontynuować przez cały rok, także można przyjść, spróbować i sprawdzić, czy to komuś odpowiada. Później około godziny 14 Stowarzyszenie Tai Chi również włączy się w piknik, będzie można spróbować sobie również tej formy aktywności, więc generalnie dużo ruchu, dużo energii i dużo radości.
I zatrzymamy lato w Poznaniu.
Zdecydowanie.
Pani Natalio, wobec tego jakie atrakcje dla dzieci? Dlaczego warto pojawić się z pociechami bądź z naszym wnuczkiem, wnuczką?
Z uwagi na nasze dotychczasowe działania animacyjne na Cytadeli w takim mniejszym wymiarze, które spotykały się z ogromnym entuzjazmem nie tylko dzieci, ale również właśnie często, gęsto tak zwanych seniorów, czyli babć, dziadków, tudzież opiekunek, sąsiadek, którzy przychodzili z tymi dziećmi, aktywnie uczestniczyli w naszych animacjach. Były sugestie, nawiązaliśmy współpracę też właśnie z Akademią 50 i uważam, że to będzie świetny pomysł, żeby aktywnie spędzić ten piknik. Nie zależy nam na jakimś specjalnym tutaj objadaniu się lodami, słodkościami, tylko na typowo aktywnym pobycie. Czyli zachęcamy całe rodziny, właśnie w szczególności przybycie w ostatni taki oddech przed rokiem szkolnym dla dzieci, dla przedszkolaków, dla uczniów, z babciami, z dziadkami, zabranie kocyka, kanapek, przekąsek i wspólnej aktywnej zabawy z nami przez całe 4 godziny. My ze swojej strony też przygotowaliśmy dużo atrakcji, będzie parę interakcji, czyli będziemy łączyć na pewno też jogę tutaj z Akademią 50, jeżeli chodzi o dzieciaki, jeżeli będą miały ochotę, myślę, że będą miały i wzajemnie będziemy wciągać Seniorów do zabaw z juniorami. Jakie to zabawy? Będziemy malować wakacyjnie twarze, co cieszy się u nas strasznym, szaloną popularnością.
To chyba jest największa frajda dla dzieci zawsze.
Tak, to jest po prostu ogień, tak. Będziemy kreować motyle nie tylko na twarzach, będziemy je robić z różnych szablonów z młodszymi dziećmi, będziemy kreować skrzydła motyli, jeżeli dzieci będą miały ochotę gdzieś nam pofrunąć i nie wrócić tutaj do roku szkolnego. I na pewno też będziemy robić dużo konkursów ruchowych przy muzyce, także będzie głośno, brawurowo, szalenie, będą animacje balonowe, będą warsztaty z bańkami i będziemy wszystkich włączać do wspólnej zabawy.
Mamy nadzieję, że seniorzy będą się włączać również do tej zabawy, prawda? Że nie
O, z
Tak, tak,
tylko będziemy
pewnością.
cały czas włączamy.
motywować.
Babciu, dziadku, do akcji.
Nie ma siedzenia, nie ma siedzenia, nie ma siedzenia, jest skakanie. Także myślę, że spokojnie 2 kilo można stracić w sobotę.
<laughs> A jakie dzieci, w jakim wieku będą mile widziane?
Preferowane są wszystkie dzieci jak najbardziej, jeżeli są z opiekunami, także nawet mamy przygotowane takie różne małe konkursy z małymi niespodziankami, nawet dla takich maluszków, które już zaczynają raczkować. Także zachęcam nawet z noworodkami, żeby przyjść do nas, tym bardziej, że aura ma sprzyjać, myślę, że pogoda nam dopisze. Zachęcam serdecznie, dodatkowo zabezpieczyć się właśnie w kocyk, żeby maluszek miał gdzie pełzać, a my na pewno przygotujemy, podejdziemy z jakimś konkursem do niego bezpośrednio.
I jeszcze wspomniałyśmy o bardzo ważnej informacji, że te wszystkie atrakcje są bezpłatne, prawda?
Tak, wszystkie atrakcje są bezpłatnie. Ja też chciałam poinformować, że dodatkową atrakcją będzie coś bardzo ruchowego i coś, co kochają wszystkie dzieci. Będzie to super nowoczesna trampolina i tutaj dziękuję firmie Avex za pomoc i udział w imprezie, która użycza nam tej trampoliny na całą imprezę, do woli dzieci, ku radości dzieciom. I sama firma tutaj, jak również za moim tutaj pośrednictwem, sugerowała, że nie wpuści żadnego dziecka bez seniora. Także parami będziemy łączyć i zachęcamy, będziemy skakać dokładnie i rozwijać wszystkie mięśnie ciała.
<laughs> Czyli wszyscy będziemy skakać wysoko do nieba. Super, wobec tego bardzo serdecznie wszystkich seniorów, oczywiście wraz z tymi najmłodszymi, zapraszamy na piknik na Cytadelę 25 sierpnia, czyli w tą najbliższą sobotę o godzinie...
Zaczynamy o godzinie 10, myślę, że do około 14, prawda, będziemy się dobrze bawić, jeśli pogoda dopisze.
Trzymamy kciuki. To już chyba najważniejsze.
Zamówiliśmy, ale... <laughs>
Wobec tego jeszcze chciałabym przejść do tego, ponieważ tak jak wspominałyśmy, Akademia 50+ rozpoczyna swoją rekrutację.
Tak, od poniedziałku trwa rekrutacja Akademii 50+. Robimy zapisy dla uczestników, tych, którzy już jakby uczestniczyli w naszych zajęciach w zeszłym roku, natomiast również dla nowych osób zapraszamy serdecznie. Będzie jak zwykle dużo, dużo się działo w Akademii, będą kursy komputerowe, będą kursy językowe, hobbystyczne, będzie można zająć się filcowaniem, będzie można zadbać o swoją urodę po 50. Także mamy bardzo dużo atrakcji, oprócz tego oczywiście taniec towarzyski, joga również w ciągu roku, oczywiście nie na Cytadeli.
Komputerowe, bo te wiem, że też się cieszą dużą popularnością.
Tak, komputerowe również oraz takie tradycyjne nasze atrakcje, czyli klub podróżnika, koło brydżowe, Naprawdę będzie dużo, dużo ciekawych rzeczy.
W jaki sposób i gdzie się zapisujemy?
Żeby się zapisać, należy przyjść osobiście do nas. Natomiast jeżeli ktoś ma dostęp do internetu, to zapraszam na naszą stronę internetową www.akademia50plus.edu.pl lub można również do nas zadzwonić pod numer telefonu 61 223 0448. Natomiast zapisać trzeba się osobiście, ponieważ robimy zdjęcie, które później jest wklejane do naszej legitymacji. Każdy słuchacz dostaje swoją legitymację. Także warto przyjść, poznać nas, zobaczyć, kim jesteśmy.
To jeszcze przypomnijmy, gdzie dokładnie macie swoją siedzibę.
Nasza siedziba jest na Mickiewicza 20/6, tuż przy skrzyżowaniu z ulicą Dąbrowskiego, także ścisłe centrum. Mamy nadzieję, że remont na Kaponierze nie przeszkodzi w dotarciu do nas. Tak, także zapraszamy serdecznie.
No i kiedy rozpoczyna się ten rok akademicki? Również 1 września?
Nie rok akademicki, jak rok akademicki, <laughs> prawda?
Oj, w październiku.
Wszyscy są studentami w październiku, tak, tak.
No, przepraszam. Tak jest. Dobrze, wobec tego wszystkich seniorów serdecznie zapraszamy, a ja będę trzymać mocno kciuki za tą pogodę w sobotę i mam nadzieję, że dopiszę.
Bardzo prosimy.
Dziękuję serdecznie za nasze dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Z Państwem również już się powoli żegnam. Do zobaczenia oczywiście jutro o godzinie 17:30. Życzę miłego i spokojnego wieczoru.